Jest to jedna z czterech pór roku klimatu umiarkowanego. Lato klimatyczne zaczyna się, kiedy średnia dobowa temperatura wynosi ponad piętnaście stopni. Lato astronomiczne zaczyna się w czerwcu, kiedy mija najkrótsza noc w roku i dnia zaczyna ubywać, ale jest on dłuższy od nocy, a kończy się w dniu jesiennego zrównania dnia z nocą, kiedy noc zaczyna być dłuższa od dnia i jest to we wrześniu. Lato fenologiczne dzielimy na wczesne lato, które przypada na dwie ostatnie dekady czerwca i tutaj kwitnie szałwia łąkowa, robinia akacjowa, liguster, jaśminowiec, czarny bez, jarzębina, chaber bławatek, mak polny, ostróżeczka polna. Owocują poziomki, truskawki, czereśnie, wczesne wiśnie oraz liście sałaty są do jedzenia, rzodkiewka
I kalarepa. A także lato właściwe, które trwa lipiec, sierpień, początek września. I tutaj owocują pomidory, ogórki, papryka, cukinia. Tutaj wiśnie, czereśnie owocują, jeszcze są truskawki, kwitną lipy. Znacznikiem tego lata właściwego są lipy, kwitnienie lip oraz chwasty takie jak cykoria podróżnik, chaber łąkowy, chaber driakiewnik. Latem są, wykluwają się małe ptaszki, rodzice je karmią, ptaki przechodzą pierzenie, opuszczają gniazda, uczą się samodzielności, zaczynają się drugie czasem lęgi ptaków. Pod koniec lata owocuje winogron, ptaki przygotowują się do odlotu, stworząc takie sejmiki na przykład na drutach, na drzewach i ssaki tak samo latem młode uczą się samodzielności i dorastają. Dziękuję, życzę miłego dnia.